Tutaj muszę już uważać, bo ta bila jak mi zmiażdży łeb. A nie, to tylko syn. Okej, mi się nic nie stało. Fuck.
Mati jest super, G2 jest czaderskie, Insta w opisie.
Witam, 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 witam. Happy Wheelsy i ja, Mateusz, cześć. Dzisiaj gramy w Happy Wheelsy. This week rating sprawdzamy. Launch Yourself Pro. No i więcej do życia mi nie potrzeba. Ja lubię się wystrzeliwywać. Czekajcie, czekajcie, ja w to grałem. Mateusz, grałeś w to? Zgadza się. Ale tym razem zrobiłem za pierwszym razem wina. Nie wyszło, więc wychodzę, siema. Czekaj, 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 czekaj. Bo ja tutaj dużo grałem z tych. A to było 3 dni temu chyba. To co, nie zrobiłem nic fajnego? Chwileczkę. Dobra, te z grudnia powinny być bezpieczne. Fun minigames. Dobra, więc gramy grudniowe levele. Świąteczne. O kurczę, dobra. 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 Oh yeah. Za pierwszym razem. Sword Throw. Okej, czyli mam tutaj wiele rzeczy w jednej grze. Fajnie. Moje ulubione. Lubię mieć dużo rzeczy w jednym. No. No. A co to jest? Pogo Fight kinda? Dobra. Aha, to wystarczyło tego. Okej. Spikefall. Dawaj, jestem gotowy. Okej. Jezus Maria, ten level ma wszystko w sobie. Jest zupełnie niesamowity. Nie wyszło, ale teraz wyjdzie. Jeden rzut. Superancki. W ogóle chciałem porównać ten level do czegoś, ale nie wiem do czego. Co ma w sobie wszystko? Że wszystko w jednym. To jak internet. Nie, no to słabe. Jezu, ale cringe'uwa. Wszystko w jednym. Nie wiem, dobra, zamknę ryja najlepiej, bo jak nie wyszło od razu. Mateusz, jak ci nie wychodzi żart od razu, to już potem go nie forsuj. Dobrze. Uff. Uff. Ale można byłoby powiedzieć, że ja jestem przecież mistrzem Sword Throw, więc jakim cudem nie trafiłem w tego dzieciątko? Ojej, prędzej w siebie trafię. Za pierwszym razem szybki rzut. Lecimy, lecimy, speedrun, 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 speedrun. No, nie wyszedł speedrun. No nie wyszedł! Jezu! Bzium. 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 Jup. Okej, no dobra, tyle potrzebowałem. Jeden rzut. Pogo fight, kinda. Dobra. Chodź tutaj. Siup. Medium. Czy mi to coś daje? Nic mi to nie daje. Ale to jest nie fair, bo ja tracę nogę i prawdopodobnie stracę życie tutaj przez to, że głupie jest to. Nara. Bottle Run Pro. Kurczę, z wczoraj. Bottle Run Pro nie ma czegoś takiego. Każdy wie, że każdy Bottle Run to jest easy.
Nie wiem. Może kiedyś spróbuję zrobić faktycznie trudny bottle run. Bo te to się nadają do wrzucenia do kosza na śmieci, a nie do trudnych rzeczy. Landscape? To nie grałem. Jestem prawie pewny. O, jak ładnie, dobra, jedziemy na wyprawę razem z moim synkiem. Cześć, synku, cześć. Jedziemy na wyprawę. Super, dokąd? Na grzyby. Albo do lasu. O, i się skończył las, teraz mamy las betonowy, typu miasto. Nie, to jest woda, to jest woda. Okej, jesteśmy w wodzie. Uff, niczym Eminem. Zatrzymaj się, nie zatrzymam się. A może się powinienem zatrzymać? Nie. Wpadliśmy do dziury. Razem z synkiem. Złamałem nogę. Tak konkretnie, no ale nie martw się, synku. Wygląda trochę jak dopalacz taki, więc może szybciej będziemy jechać. A to jest co? Okej, to jest jakiś most! I to się rusza. Okej, bałem się, że mogę spaść, ale nie mogłem. I teraz co? Spotkamy kolejny las. I teraz co to jest? Zatrzymaj się spadająca kula. Upsi daisy. Synku! Uważaj na swój kark. O. No zepchnęło mnie troszkę, ale powinienem dać radę tutaj przelecieć nad tym. Może jak zrobię fikołasa? Boss. Boss. Geniusz w czystej postaci. Mateusz. Geniusz Mateusz. To nawet pasuje do siebie, wiecie. Podobne brzmienie wyrazów. Więc mam wrażenie, że to słowo powstało na cześć jakiegoś Mateusza. No i proste. Jezu, jakbym złamał teraz głowę o ścianę, to bym powiedział, że to geniusz jednak nie powstało od mojego imienia. Glassfall Hard? Nie, nie, nie. Segwayowcem. <laughs> Glassfall? Co to jest? Siup, siup, siup. Hopsasa. Hopsasa. O! Denerwujący level, bo trzeba będzie poskakać trochę. Pytanie, czy ja w ogóle będę w stanie to rozwalić. Bum. Hops. O, dobra, mam sposób na to. Trzeba podskoczyć plus jeszcze kliknąć w tym samym momencie podskok. Wtedy on uderza oponą. No, widzicie to? Stabbing absolutely. Nie pozwolę na to. Oj! No i proste. 31 sekund 30 setnych. Attic Adventures. Puzzle-based level. Okej. Wow, jakie dzisiaj ładne levele. Aż jestem w ciężkim szoku. Ósma bila. Klucz. Otworzyłem nim coś. Musimy wrócić zapewne. Tak? No wjeżdżaj tam. I teraz do tyłu Tak, tak. A nie... Jezu, przepraszam, wystraszyłem się pajęczarza. A tu pewnie przez to przeskoczyć, przez to też. Ops. Nie zgniecie mnie. Ostatnie słowa przed tragedią. Zgniotło mnie. Opa, super skok, ale nie potrzebuję tych rąk. One mi tylko utrudniały życie i tak.
Tylko będzie problem z zatrzymankiem się. Wow, ale fajnie zrobione. Fajnie zrobione. Mogę nawet zrobić tytuł Zostałem zamknięty w akwarium. <laughs> No i po co taki tytuł, Mateusz? No bo to prawda. To prawda, to prawda, że to prawda, więc to nie będzie wtedy clickbait. Zgaduję, że tutaj muszę czekać. Pięknie. Tutaj muszę już uważać, bo ta bila jak mi zmiażdży łeb. A nie, to tylko syn. Okej, mi się nic nie stało. Fuck. Wrrrr, ale mnie podbiło. Ale prędkość zawrotna. Dobra, spróbuję zrobić. Dawaj! A, bo ja tutaj chyba nie mogę przegrać. No ale też nie mogę jakby wygrać. Nie, no nie, co tu się stane? Szansa typu ostatnia tutaj zostanie dana temu levelkowi, bo też nie mogę w to grać godzinę, prawda? Znów mi syna porwało. Co ci z głową? No i co ty robisz? Nie wiem. Timiran? W Timiran chyba nie grałem. A. What the fuck? <laughs> 1 harpun 8? Welcome to 1 harpun 8. <laughs> Fastest replay gets a... Aha, dobra, dobra, dobra. Proste. Wystarczy wyrzucić synka. Ale proste. A spróbuję to zrobić mądrzej. No nie było to mądre. Bottle Run 3? Yes. Jezu, ile bottle runów. Mati był tylko jeden bottle run, a drugi to był Timmy Run. That's true. Ty, ale tu jest taka prędkość, że aż mi złamał nogę. Ale i tak wygranko. <laughs> Hehe. Flash Billy Catch. Some bike minigames. Minigames na bajku. Kamcio, Kamcio, pokaż, co stworzyłeś. You gonna end same as them. No, nie wydaje mi się. Czyli na czym to polega? Po prostu jadę? Okej. Czyli mamy tutaj już różne rzeczy. Tylko problem pojawia się taki. Straciłem już ręce i straciłem jedną nogę, więc jestem tak w zasadzie... O wow! Nie spodziewałem się, że w taki sposób można to przewrócić. Chyba tylko ten level tak można przewrócić, Mateusz. A dlaczego? Inne nie, a ten tak. No nie wiem właśnie, to jest pytanie, zagadka. Wydaje mi się, że tutaj rozbieg muszę duży wziąć.
Udało się. Rozbiłem bank. Niu. Oj, to może być bardzo niebezpieczne. Jezus Maria. Proszę, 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 proszę. Tak jest. Udało się. Billy Catch? O, Billy Catch, to może być ciekawe. Hold the axe about this spot. Hold the axe. Place Billy, Timmy here. O, dobra, mam Timmy'ego jednego. <laughs> A, to wystarczyło tyle. <laughs> Okej. Grace Rope Swing. Dobra, mam nadzieję, że mi się na mnie nikt nie obrazi. Aha. Dobra, szybko. Proste. Siup. O, dobra, dobra, to jest trudne. Ale ja to zrobię. No, ale nie denerwuj mnie, gro. Nie denerwuj mnie, gro. Nie denerwuj mnie, gro. Aj, dobra. Aj, dobra. Aj, dobra. O, ho, ho. Mateusz, dasz radę? Dam. Jesteś pewny? Jestem. Jak pewny? 100%. Gościu. Co tutaj mamy? A level. Blood Bohar VP. Katana Throw. Dobra, Katana Throw mnie przekonała. Wiecie dlaczego? Bo zawsze to jest Sword Throw. A teraz? Jak trafię w tego gościa, to jestem koks. Prawie. Jezu, dobra, z jednym rzutem trzech? No, Mati. Dałbyś trochę się pobawić tutaj ludziom. Nie. Co oni robią? Kochają się. Bottle run and glass, use your brain. Okej, to jest dla mnie. To jest poziom dla mnie. Muszę użyć mózgu. Use your brain. Okej. Hop. Okej. Prosty level. Level typu prosty, bo wciąż żyję. Może na metę nawet dolecimy, kto wie. Chyba przelecieliśmy metę. Jeszcze raz się te pierwsze łzy. Jeszcze raz pomyśl, że nic się nie liczy. Naprawdę. Serwis ze mnie wstyd. Jakoś inaczej leci, nie? Ale przekaz zrozumiany został. Okej. I na koniec. Na koniec The Cacti Bottle Run. Nie no, za dużo bottle runów. Christmas Spikefall. Mamy święta tuż za rogiem. Spikefall na Christmasie. Ho, ho, ho. Prawie. Oj, chyba za mocno. Too far. Too far. Aj, o Jezu, trudność. Ten level to trudność. Spędzimy tutaj parę minut. Niu.
Ho, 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 o, ten jest dobry, to podejście jest dobre. Fuck. Dobra, to podejście. Nie, za blisko, za blisko, za blisko. To podejście, to podejście. Czuję. Liczy się, jak dla mnie się liczy. Tak więc Happy Wheelsy, tutaj byłem ja i stary dziad wam macha, ja też wam macham, ale nie widzicie, jak macham, ale uwierzcie, że macham. Pa!